To, to oznacza, że się rodzi Pan Jezus. To jest jak się narodził Pan Jezus. Święta takie. Inaczej Wigilia. Święto. Pan Bóg się rodzi.
Boże Narodzenie. Hmm. Zapomniałem.
Betlejem.
Narodził się w stajence.
Było na polu ta stajenka. Było bardzo daleko do Betlejem, do miasta Betlejszego. Nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Bo w ogóle byli biedni, no i tam była wolna stajenka. Jeden taki dobry człowiek skazał um, stajenkę, no i im, im przygotował um, dla Boga, a i wtedy się pojawiły aniołom um, pasterzom, no i wzięli um, kilka owiec um, do, do Boga. E, bo, bo nie było wolnego pokoju i do tego jeszcze nie było te, e, nie pamiętam. Józef. A jego mama to jest Matka Boska.
Ojcem Pana Jezusa był Pan Bóg.
Przyśnił się taki dziwny, prawdziwy sen, który Pan Bóg mu dał. Że, że, że chce się z nim za, zakochać Matka Boska, dlatego. Zimno. Wiało.
Bardzo.
Było zimno, bo tam nie było ogrzewaczy, nie było tam e, drzwi do zamknięcia, żeby nie wiało,
Bo po prostu była z drewna, szparu dużo i
bo była stara. Owieczki i trzej królowie i pasterze. Były krowy, kozy, owieczki, pasterze dwa.
w stajence byli królowie, owieczki I pasterze.
W stajence byli trzej królowie, em, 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 kilka pasterzy, owce, różne zwierzęta, em, na przykład krowy, em, em, kury, po prostu po, węże, po prostu wszystkie zwierzęta, prawie chyba prawie wszystkie i jeszcze różni ludzie z całego świata.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości.
Kacper, Baltazar, Ba- Baltazar, Kacper, nie wiem.
Na ziemi, chwała na wysokości, chwała.
Bo gwiazdka ich poprowadziła. Anioł im wskazał przez gwiazdki. Wylądował anioł i pokazał, że, że ta gwiazdka ich poprowadzi. No i, no i stąd się wzięło, że, że najczęściej anioł albo gwiazdka postaje się na, na, na samej górze choince.
Po prostu podleciała do nich i leciała do przodu. Wylądowała na stajence.
Przynieśli dary, kadzidło i złoto. Przynieśli złoto, kadzidło, a dalej i mirię. Kadzidło, złoto, mirię.
Złoto, kadzidło i mirrę.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości. Dar, żeby trochę pieniędzy, żeby miał, miał co kupić, żeby miał trochę ubrania, żeby nie było mu zimno, żeby był dobrym.
Kadzidło. Zaraz. Kadzidło. Nie wiem.
E, takie kółko. Kółko, gdzie e, co ma taki anioł. Odgania diabłów. Diabły.
Nie pamiętam.
Są cztery dni Adwentu. I, i w ten ostatni dzień um, potem jest Boże Narodzenie. E, ubieramy choinkę.
Ubiera się choinkę. Tylko.
Dekoruje się pierniki. E, piecze się ciastka. Ym, jest potrawy. Się ym, ym, ileś tam potraw.
To się po prostu śpiewa kolędy. W kościele o północy.
To jest, em, to jest coś takiego e, w, pr- em, o północy się em, to em, się przychodzi, się przychodzi do kościoła.
Chciałbym coś pośpiewać. Umiem. Składamy sobie życzenia.
Sobie składamy życzenia, zabieramy sobie, zjadamy i połykamy op- kawałek opłatka ko- od kogoś.
Y, to znaczy dzień przed. Y, zasiada się do stołu. Je się kolację.
Pierwsza gwiazdka oznacza, żeby zasiąść do stołu i się dzielić opłatkiem.
Jest prostokątny. Może biały, nie wiem.
To kwadrat beżowy.
On jest zrobiony takiego krusz, takiego kruszonego chleba. Jest taki tutaj takie proszkotujące, ale na bokach są takie paszki. Taki chleb w kształcie, tam są różne rysunki, no i się dzielimy, dlatego są takie duże, prostokątne.
Jest zrobiony, zrobiony. Nie wiem z czego. Z czegoś na pewno jest.
Dlatego, że, że Pan Jezus się urodził na sianku. Żeby było miętko. Nie wiem. I biedni ludzie zawsze mogą przy, muszą przychodzić um, do, um, um, na, um, nie, do, um, do, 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 ko, do kogoś, um, um, bo, bo, w tym, bo w tym dniu um, się, się um, nikt nie powinny być sam.
Do kościoła. Do komunii. Jakby ktoś przyszedł, kto nie był, nie był zaproszony, to żeby był dla niego miejsce.
Gwiazda, liście?
Taki kwiatek, pod którym się całuje?
W Wigilię zwierzęta mówią ludzkim głosem, bo, bo się narodził Pan Jezus i są niezwykłe cudy.
Nie.
Mówią ludzkim głosem, ale na pewno nie na pewno. Ja śpię wtedy czasami.
Reniferów, żeby polecieć daleko w świat.
Zdrowych i wesołych świąt.
E, żeby, żeby pięknie była choinka ubrana.
Dużo zdrowia.
Ja bym mojemu tacie życzył kolejnego komputera. Dużo zdrowia.
Różne em, dobre życzenia, a, a, a dla mojego tata, dla mojego tatę perkusję, a, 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 a dla mamy em, nowy zestaw par okularów, żeby byli zawsze uśmiechnięci, żeby nigdy się nie kłócili. Tyle.